Zapraszam Cię na chwilę uważności. To krótka praktyka, która pozwoli Ci się zatrzymać w pędzącym dniu, chwilę odpocząć oraz sprawdzić, jak się czujesz i czego potrzebujesz. Wykonuj tę praktykę każdego dnia. Ustaw sobie przypomnienie w zegarku bądź telefonie, tak aby nie zapomnieć o codziennym zatrzymaniu. Praktykując regularnie, zwiększasz uważność na siebie i swoje potrzeby oraz budujesz odporność na stres. Zatrzymaj się. Przerwij na chwilę to, co aktualnie robisz, czym się zajmujesz, aby poświęcić sobie chwilę uwagi. Zamknij oczy. Poczuj, jak stoisz bądź siedzisz, jak stopy stykają się z podłożem, jak dają ci oparcie, bezpieczeństwo. Zaobserwuj, jakie odczucia się pojawiają w związku z tym, że teraz się zatrzymujesz. Wyciszenie, spokój, ukojenie, a może gonitwa myśli, niepokój, jakiś dyskomfort. Cokolwiek czujesz w tej praktyce, jest to w porządku. Pozwól sobie na to. I zaproś swoją uwagę do oddechu. Weź teraz, być może pierwszy dziś, świadomy wdech i wydech. Zaobserwuj, jak to jest oddychać. Zobacz, jaki jest rytm twojego oddechu. Co teraz zauważasz, kiedy bierzesz wdech, a następnie robisz wydech. Czy twój oddech jest głęboki, czy płytki? Spokojny, a może niespokojny? A może jeszcze inny? Co ci mówi o tym, jak się teraz czujesz? Jaki jest twój stan? Po prostu to zaobserwuj, starając się niczego nie kontrolować, nie zmieniać. Pozwól sobie po prostu na oddychanie. Możesz też położyć rękę na brzuchu, klatce piersiowej i poczuć, jak ciało się porusza, jak oddycha.
Możesz też zaobserwować, jak się teraz czuje twoje ciało. Czy jest napięte, a może rozluźnione? Przeskanuj je szybko od stóp do głów, obserwując, czy są obecne jakieś doznania, wrażenia, a jeśli tak, to w których miejscach w ciele. Zaproś szczególną uwagę do tych miejsc, w których najczęściej pojawiają się napięcia. Ramiona, kark, szyja, szczęka, mięśnie twarzy, plecy, nogi. Jeśli jest to potrzebne, to zobacz, czy możesz świadomie poruszać ramionami, rozluźnić twarz, poruszać szyją, otworzyć klatkę piersiową, czy też rozmasować kark dłoni. I zobacz też, czy poza ruchem twoje ciało potrzebuje czegoś więcej. Może zauważysz, że odczuwasz głód i potrzebujesz coś teraz zjeść, a może pojawia się potrzeba wypicia szklanki wody, zadbania o potrzeby fizjologiczne. Zadaj sobie teraz pytanie, czego teraz potrzebuję? Może potrzebujesz wprawić swoje ciało w ruch, gdyż pozostawało w bezruchu przez dłuższy czas. Zrobić sobie przerwę, chwilę się poruszać, rozciągać, a może pójść na krótki spacer, albo jeszcze coś innego. Pozwól sobie podążać za tą potrzebą i zrób teraz to, czego potrzebujesz, czego potrzebuje twoje ciało. I zakończ tę praktykę, tę chwilę uważności, pamiętając, aby zatrzymywać się na chwilę każdego dnia i sprawdzać, jak się teraz czujesz i czego potrzebujesz. Z uważnością na siebie.